Gdyby mi się chciało tak, jak mi się nie chce. To są słowa, które dość często słyszę w momencie, kiedy ludzie poszukują motywacji do tego, żeby rozpocząć działanie. Skutek jest taki, że czekając na motywację, nierzadko tracimy bardzo dużo czasu, w ogóle nie podejmując żadnej próby realizowania naszego celu. Prowadzi to do tego, że po kilku tygodniach, miesiącach czy nawet latach obracamy się wstecz i myślimy: kurczę, szkoda, że wtedy tego nie zrobiłem. No właśnie. Jeżeli chcesz poznać metodę, która pokazuje, jak skonstruowana jest motywacja wewnętrzna, metodę, która wyjaśni Ci, dlaczego czasami Ci się chce, a czasami Ci się nie chce działać, jak również poznać sposoby, jak można obejść system, aby faktycznie zrealizować swoje cele, to serdecznie zapraszam Cię na szkolenie, które organizuję razem z grupą Profesja. Nazywam się Marta Żurowska, jestem trenerem biznesu i masterką metody RMP, czyli Reiss Motivational Profile. Opowiem Tobie o tym, jakie są mity motywacji, jakie są motywatory, które powodują, że chce nam się chcieć, jakie przekonania mogą wpływać na to, że sabotujemy swoje własne wyniki, a ostatecznie pokażę Ci triki, które pomogą Ci rozpocząć działanie już nawet od natychmiast, nie czekać na motywację. Jeżeli to jest dla Ciebie interesujące, jeżeli chcesz zainwestować 2 godziny swojego czasu, to zapraszam Cię na szkolenie, które, jak wspomniałam, organizuję razem z grupą Profesja. Zapraszam, mam nadzieję, że się widzimy.